Witajcie. Dziś zajmiemy się zadaniami tekstowymi, w którym, w których coś dzielimy na jakieś części w pewnym stosunku. Czyli chodzi mi o zadania, które zaczynają się od podzielono odcinek, podzielono coś w stosunku jakimś. I pokażę Wam, że te zadania są naprawdę bardzo proste, tylko musicie się nauczyć jednego triku, jak je rozpisywać. Zobaczmy. Zasada jest bardzo prosta. Jeżeli macie ten stosunek, czyli dzielicie coś w stosunku jeden do dwóch, to dopisujemy x przy tych częściach, czyli to będzie jeden x, a to będzie dwa x, tak? Czyli dopisuję x, czyli ta jedna część to nie jest jeden, a druga to dwa, tylko to jest jeden x i tu dwa x. Czyli razem to są trzy x, czyli całość to jest trzy x. I później tą, to, co mamy, podzielić. Wystarczy podzielić na trzy i wtedy wiemy, jaką wielkość, jaką długość ma ta jedna część. I później wybierzemy sobie jedną albo dwie te części. Analogicznie, jakbyście mieli podzielić w stosunku dwa do trzech do pięciu, to pierwsza część to będzie dwa x, druga część trzy x, trzecia część pięć x, czyli razem tych części będzie, dodaję to, dziesięć x. Czyli dziesięć x to będzie całość, ta wielkość, którą miałam podzielić. I teraz koniec teoretyzowania, przejdźmy do przykładów. Będziemy dzielić. I teraz mam, zadanie jest takie, mamy podzielić, czyli podziel, co i w jakim stosunku. Na przykład podziel kwotę dziesięć tysięcy czterdzieści złotych w stosunku trzy do jednego. Czyli tak jak powiedziałam wcześniej, ta pierwsza część to jest trzy x, druga część to jest jeden x. Razem mamy cztery x. Czyli mam cztery x i to cztery x to jest tysiąc czterdzieści. Podzielę obustronnie całe równanie przez cztery, czyli tysiąc czterdzieści dzielę na cztery, to jest dwieście sześćdziesiąt, czyli x to jest dwieście sześćdziesiąt. A ja mam wziąć trzy części, czyli trzy takie xy, czyli potrzebuję trzy x, czyli mnożę dwieście sześćdziesiąt razy trzy, to jest siedemset osiemdziesiąt. I mam wziąć jeden, to jest dwieście sześćdziesiąt. Czyli jak chcę podzielić kwotę tysiąc czterdzieści w stosunku trzy do jednego, to pierwsza ta część to jest trzy x, czyli siedemset osiemdziesiąt złotych.
A druga część to jest dwieście sześćdziesiąt złotych, jeden iks. To idziemy dalej. Teraz mam odległość dwa tysiące kilometrów podzielić w stosunku jeden do dwóch do siedmiu. Czyli tak jak wcześniej powiedziałam, to jest mój x, to jest dwa iks, a to jest siedem iks. Jak to dodamy, to będzie osiem, dziesięć iks. Czyli dziesięć iks to jest te dwa tysiące kilometrów. To jeden iks, podzielę to na dziesięć, to jest dwieście kilometrów. A co potrzebuję? Potrzebuję jeden iks, to mam. Potrzebuję dwa iks, czyli muszę pomnożyć to razy dwa, to jest czterysta kilometrów. I potrzebuję siedem iks, to jest tysiąc czterysta kilometrów. Czyli moja pierwsza część x to jest dwieście kilometrów, druga część czterysta kilometrów i trzecia tysiąc czterysta kilometrów. Teraz tak, po pierwsze sprawdźmy, czy zachowa, czyli tutaj zrobimy sobie sprawdzenie. <clears throat> Czyli dwieście do czterysta do tysiąc czterysta. Jak podzielimy przez dwieście, to mamy jeden do dwóch do siedmiu, czyli to się zgadza, proporcje się zgadzają. A czy jak to wszystko dodam, czyli dwieście plus czterysta plus tysiąc czterysta, to ile mi wyjdzie? Wyjdzie mi dwa tysiące. Czyli dobrze to policzyliśmy. Czyli jak chcemy podzielić w stosunku jeden do dwóch do siedmiu, to pierwsza część to będzie dwieście kilometrów, druga czterysta kilometrów, trzecia tysiąc czterysta kilometrów. Zobaczcie, że to cały czas będziemy robić to samo. Masę dwadzieścia jeden kilogramów podzielcie w stosunku trzy do czterech. Pierwsza część to jest trzy iks, druga to jest cztery iks. Razem mamy siedem iks. I teraz siedem iks to jest dwadzieścia jeden kilogramów. Podzielę to na siedem, czyli jeden iks to jest trzy kilogramy. A co mam mieć? Mam mieć trzy iks, czyli mnożę to razy trzy, trzy razy trzy, dziewięć kilogramów. A ta druga część to jest cztery iks, czyli cztery razy trzy to jest dwanaście kilogramów. Czyli trzy iks, czyli dziewięć kilogramów, pierwsza część, dwanaście kilogramów, druga część. Razem sprawdźmy, dwadzieścia jeden kilogramów, dziewięć do dwunastu to to samo co trzy do czterech. I ostatni przykład identycznie. Tu mam objętość trzysta pięćdziesiąt litrów. To jest x, dwa iks, trzy iks. Razem mamy sześć iks. sześć iks to jest trzysta pięćdziesiąt litrów. Dzielimy to przez sześć, czyli musimy podzielić trzysta pięćdziesiąt litrów podzielić na sześć.
To zobaczmy, ile to będzie. trzysta pięćdziesiąt na sześć. Skrócimy to przez dwa. To x to będzie trzysta pięćdziesiąt podzielone na dwa, to będzie sto siedemdziesiąt pięć trzecich. Zdaje się, że to się nam już nie skróci, bo sto siedemdziesiąt pięć nie dzieli się przez trzy, to może tak zostawmy. sto siedemdziesiąt pięć i trzy. I teraz co tam mamy mieć? No pierwszy ma być x, drugi ma być dwa x, czyli pomnożyłabym dwa x, sto siedemdziesiąt pięć razy dwa, to będzie trzysta pięćdziesiąt trzecich litra i trzy x pomnożę trzysta siedem, trzy razy sto siedemdziesiąt pięć, to jest pięćset dwadzieścia pięć trzecich litra. Czyli tutaj bym miała tak, pierwsza część to byłby x, czyli sto siedemdziesiąt pięć trzecich litra, druga część trzysta pięćdziesiąt trzecich i trzecia pięćset dwadzieścia pięć trzecich litra. Zobaczmy, czy to się sumuje <clears throat> do trzystu pięćdziesięciu. pięćset dwadzieścia pięć plus trzysta pięćdziesiąt plus sto siedemdziesiąt pięć i to jest tysiąc pięćdziesiąt. Dzielę to przez trzy, sumuje się do trzystu pięćdziesięciu. Teraz, czy zachowane są proporcje? Tak, bo mieliśmy sto siedemdziesiąt pięć, później trzysta pięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia pięć w liczniku. To są liczby, które są w stosunku jeden do dwóch do trzech. Ok, to teraz inne zadanie. Odcinek podzielono w stosunku trzy do czterech, czyli mamy odcinek podzielono w stosunku trzy do czterech, to ja podpisuję trzy iks, cztery iks na dwie części. Jedna część jest o pięć centymetrów dłuższa od drugiej. No to widzimy, że dłuższa jest ta cztery iks, tak? Ona jest większa. Czyli cztery iks jest, czyli równa się, o pięć centymetrów dłuższa od tej drugiej, czyli od trzy iks dłuższa o pięć, czyli mogę zapisać, że trzy iks plus pięć. Czyli zobaczcie, jak odejmę trzy iks od obu stron, to mam pięć. Czyli już wyliczyłam sobie, ile to jest x. A pytanie jest, oblicz, jaką długość ma cały odcinek. Cały odcinek ma długość siedem iks. Czyli żeby obliczyć, jaką ma długość ten odcinek, to muszę pomnożyć siedem razy pięć, czyli trzydzieści pięć centymetrów. I podobne zadanie. Też mamy odcinek. Odcinek podzielono w stosunku dwa do pięciu.
Od razu sobie to zobaczmy, jakby to wyglądało. dwa do pięciu, czyli tutaj mam dwa iks, tutaj mam pięć iks. Na dwie części krótsza część ma długość trzydzieści cztery metry. Czyli ta jest krótsza i ona jest równa trzydzieści cztery metry. Jaką długość ma cały odcinek? I znowu to samo. Równanie. dwa iks równa się trzydzieści cztery metry. Żeby policzyć samego x, dzielę to przez dwa, czyli x to jest siedemnaście metrów. Pytanie jest, jaką długość ma cały odcinek, a cały odcinek to jest siedem iks. Wobec tego siedem iks równa się, to chcę policzyć siedem razy, policzyłam, że jeden iks ma siedemnaście metrów. Czyli siedemnaście metrów mnożę razy siedem, to jest sto dziewiętnaście metrów i taką ma długość cały odcinek. A może mogli zapytać, jaką długość ma ta dłuższa część, to wtedy bym mnożyła siedemnaście razy pięć.